W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do miejscowości Czeladź. Jest to miasto w południowej Polsce, w województwie śląskim, w powiecie będzińskim. Jest najstarszym miastem powiatu będzińskiego oraz całego Zagłębia Dąbrowskiego. Prawa miejskie otrzymało w trzynastym wieku. Graniczy z miastami Będzin, Sosnowiec, Katowice oraz Siemianowice Śląskie. Zapraszam Państwa na krótki spacer po tym mieście. Zawędrujemy na stadion Mosiru imieniem Pawełczyka przy ulicy Sportowej siedem. Zobaczymy halę widowiskowo-sportową. Pójdziemy zobaczyć stare kino Uciecha, które niestety się rozlatuje. Zawędrujemy pod Urząd Miasta. Zobaczymy park imieniem Kościuszki. Miejscowość powstała w trzynastym wieku, jak już wspomniałem, i dość wcześnie otrzymała prawa miejskie. Od tysiąc dwieście trzydziestego ósmego roku wymieniana jest już jako miasto. Do początku trzynastego wieku była własnością książęcą. W tysiąc dwieście dwudziestym ósmym roku Kazimierz pierwszy, książę opolski, nadał komersowi Klemensowi z Ruszczy majętności, w tym między innymi wieś Czeladź, który z kolei zapisał ją Benedyktom ze Staniątek. W tysiąc dwieście trzydziestym ósmym roku biskup krakowski Wisław z Kościelca potwierdził opactwu benedyktynek w Stoniątkach nadanie przez Klemensa z Ruszczy wielu wsi, między innymi Czeladzi wraz z Bobrami oraz karczmą. W tysiąc dwieście czterdziestym drugim roku nadanie to potwierdził dokumentem książę Konrad Mazowiecki. W latach tysiąc czterysta czterdziestym trzecim do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego miasto wchodziło w skład Księstwa Siewierskiego.
Od dziewiętnastego wieku Czeladź była ważnym ośrodkiem wydobycia węgla kamiennego, gdzie znajdowały się dwie kopalnie, kopalnia Saturn oraz kopalnia Czeladź. Duże zasługi w rozwoju miasta zarówno w okresie do wybuchu pierwszej wojny światowej, jak i w okresie międzywojennym położyli łódzcy fabrykanci, w tym właściciele największych fabryk przemysłu włókienniczego, którzy od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku stali się właścicielami kopalni Saturn. Dwaj z nich, Alfred Biedermann i Karol Wilhelm drugi Scheibler, zostali uhonorowani w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku przez prezydenta Ignacego Mościckiego Złotym Krzyżem Zasługi za zasługi dla rozwoju polskiego przemysłu węglowego oraz dla gospodarczego i kulturalnego rozwoju Zagłębia Dąbrowskiego. Obaj też posiadają swoje ulice w Czeladzi. W czasie drugiej wojny światowej obowiązywała niemiecka nazwa miasta Hauerstadt. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć Czeladź była miastem na prawach powiatu. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem miasto administracyjnie należało do województwa katowickiego.
Stare kino w Czeladzi straszy nie tylko swoim wyglądem, ale i mrocznymi legendami. Ponad dziesięć lat temu na jego tyłach zamordowany został nastolatek. Ale czy przy opuszczonym kinie dochodzi do niewytłumaczalnych zjawisk? Tego nie wiadomo, chociaż obiekt postanowiła zbadać grupa łowców duchów Mystery Hunters. Po północy weszli do środka rzekomo nawiedzonego kina. Kino w swojej historii miało swoje słabsze i lepsze momenty. Jeszcze w dwudziestym wieku przeżywało okres swojej świetności. Funkcjonowała tam kiedyś sporych rozmiarów sala teatralna z obszernym balkonem, która mogła pomieścić do pięciuset osób, restauracja, kasy biletowe i liczne pomieszczenia techniczne. Dopiero później, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku salę teatralną przekształcono w salę kinową. Na początku funkcjonowała jako kino Czary, ale po wojnie zmieniła swoją nazwę, którą nosi po dziś dzień – Kino Uciecha. Z relacji okolicznych mieszkańców Czeladzi dowiadujemy się, że w pobliżu budynku dochodzi do niewyjaśnionych zjawisk. Budynek służył również straży pożarnej, która przekształciła wnętrze kina na własne potrzeby. Powstała tam sala do ćwiczeń, sekretariat, pomieszczenie, w którym zarząd sprawował swoje posiedzenia, świetlica czy mieszkanie stróża. Jednak podczas wojny strażacy zmuszeni byli opuścić remizę, a budynek przekształcono w Deutschhaus. Po wojnie rozpoczęły się starania ku odzyskaniu własności przez straż, a budynek ponownie stopniowo ulegał modernizacji. Niestety w latach dziewięćdziesiątych kłopoty finansowe nie pozwoliły na dalsze remontowanie obiektu. Od kilku lat nie działało wewnątrz nic, z wyjątkiem restauracji. Rozważana była sprzedaż budynku lub dzierżawa, co zakończyło się niepowodzeniem. Niegdyś chluba miasta, dziś opuszczony budynek w prywatnych rękach, na którego temat pojawia się coraz więcej mrocznych historii. Jak już wspominałem, badania prowadzili łowcy duchów. I badania łowców duchów w nawiedzonym kinie wykazały obecność nadprzyrodzonych sił. Podczas sesji E V P, Electric Voice Phenomena, oraz przy użyciu urządzenia Pryzmat badacze natrafili na wahanie pola elektromagnetycznego. Urządzenia niejednokrotnie wskazywały na czyjąś obecność w starej sali teatralnej, a także pod samą sceną. Także do dnia dzisiejszego niewyjaśnione są zagadki tego budynku.
Przed Urzędem Miasta stoi bardzo ciekawy pomnik. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku wybrano tutaj pierwszą komunistyczną Radę Miejską w Polsce. W hołdzie temu zdarzeniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przed Urzędem Miejskim wzniesiono pomnik. Napis na tym monumencie, którego wyrzeźbił Bronisław Chromy, do dzisiaj głosi: Komunistom, działaczom ruchu robotniczego, którzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku zwyciężyli w wyborach, tworząc pierwszą w Polsce komunistyczną Radę Miejską Czeladzi. W hołdzie społeczeństwo miasta Czeladź, wrzesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.